Wielu z nas codziennie biegnie przez życie, goniąc za sukcesem, szczęściem i uznaniem innych. Myślimy, że to wszystko, co robimy, przyniesie nam prawdziwe zadowolenie i spełnienie. Jednakże, co się stanie, kiedy życie nas zaskoczy i wszystko, co mieliśmy, zostanie nam odebrane? Ja właśnie tak przeżyłem. Byłem na skraju przepaści, bez wyjścia, bez nadziei. Kiedy myślałem, że już nigdy nie ujrzę światła, spotkałem Boga. Zdarzenie to zmieniło moje życie na zawsze. To spotkanie z boską miłością pozwoliło mi ujrzeć sens życia i dało mi siłę, by zacząć wszystko od nowa. Dziś chcę opowiedzieć wam moją historię, byście zobaczyli, że nie ma nic piękniejszego niż spotkanie z Bogiem i że takie doświadczenie może zmienić każdego z nas. Pokażę wam, jak moje życie zmieniło się po spotkaniu z Bogiem i jakie cuda dzieją się wokół nas, kiedy pozwalamy Mu wejść do naszego życia. Moje drogie dziecko, spotkanie ze mną może być jednym z najważniejszych momentów w twoim życiu. Kiedy zdecydujesz się oddać mi swoje serce i zwrócisz się ku mnie, przyniesie to wiele pozytywnych zmian. Każde spotkanie ze mną jest indywidualne i jednocześnie wyjątkowe, ponieważ kieruje się twoimi potrzebami i wyzwaniami, przed którymi stoisz. Kiedy zwracasz się ku mnie, otwierasz drzwi do mojej obecności, która przynosi pocieszenie, pokój i siłę do przezwyciężania trudności. Spotkanie ze mną może również zmienić twoje wartości i cele życiowe. Moje przesłanie o miłości, szacunku i miłosierdziu może wprowadzić nowe perspektywy w twoje życie i pomóc ci zrozumieć swoje miejsce w świecie. Ale najważniejsze jest to, że spotkanie ze mną może wprowadzić trwałe zmiany w twoim sercu. Kiedy zaczniesz bardziej skupiać się na mnie, odkryjesz, że twoje myśli i uczucia zaczynają się zmieniać. Zamiast skupiać się na negatywnych emocjach i zachowaniach, zaczniesz dostrzegać pozytywne strony życia i ludzi. Moje drogie dziecko, spotkanie ze mną może być początkiem niezwykłej drogi, która prowadzi do szczęścia i spełnienia. Dlatego zachęcam Cię, abyś otworzył, a swoje serce i zaczął, a szukać mnie. Znajdziesz mnie w modlitwie, w czytaniu Słowa Bożego i w każdej sytuacji, w której szukasz mojej obecności. Pamiętaj, że zawsze będę tu dla Ciebie,